To witam ponownie jeszcze wszystkich i pan Krzysztof do nas przybył dzisiaj, także witamy też was w naszym gronie. Otwieram sesję Rady Gminy w dniu dzisiejszym. Znaczy dodatkowe uchwały jeszcze będą, to co mamy w protokole, tam one dzisiaj były rozdane częściowo, znaczy większość była dzisiaj tu rozdanych, ale dwie mamy dodatkowe. Proszę pana wójta, proszę o te dodatkowe uchwały, które...
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, ja chciałbym, jeżeli to możliwe jest, wprowadzić do budżetu takie cztery właściwie uchwały, tych, te, których nie mieliśmy tutaj w projekcie dzisiejszej sesji. I może tak po kolei. Uchwała o nabyciu działek i to dotyczyła, dotyczyłoby nabycia dwóch działek przez gminę Sułoszowa na terenie Woli Kalinowskiej, działek związanych z realizacją ścieżki rowerowej na ulicy Zielnej. O tym temacie kiedyś żeśmy już tutaj mówili, ja Państwu sygnalizowałem, że mamy to uzgodnione i dogadane z właścicielem gruntu. Tutaj jest to mowa o właścicielu, którego grunt przebiega wzdłuż praktycznie całej długości działki, ścieżki, ścieżki rowerowej po jednej stronie i w pięćdziesięciu procentach po drugiej stronie i właściwie on jest tym właścicielem strategicznym, z którym można było rozmawiać. Na dzień dzisiejszy mamy sytuację taką, że prace są prowadzone. No, chciałbym, żebyśmy uregulowali kwestię nabycia tego gruntu. Tutaj mamy w związku z powyższym przygotowaną w tym celu uchwałę. Proszę Państwa, mamy jeszcze kolejną, kolejny temat, to jest taki, że ostatecznie po, po dużych tak naprawdę perypetiach na poziomie powiatu ostatecznie cztery gminy będą aplikować w programie Azbest, między innymi my, i w związku z powyższym nie było to do końca pewne, czy będzie starostwo liderem dla tego projektu. Ostatecznie jest, dzisiaj jest składany wniosek przez Starostwo Powiatowe w Krakowie. Myślę, że dla nas jest to korzystny układ. Planujemy w ramach tego projektu zutylizować sześćset ton azbestu. To jest to, no jest to dużo. Na trzy lata tak naprawdę mielibyśmy sprawę w pewien sposób do przodu załatwioną za stosunkowo niewielkie pieniądze. Kolejna uchwała to byłaby uchwała w sprawie przystąpienia do projektu dwa jeden, to jest elektroniczna administracja. Próbujemy tutaj wspólnie z gminą Skała przystąpić do tegoż projektu. Dlaczego z gminą Skała? Dlatego, że Liczymy na dodatkowe punkty przy ocenie wniosków. Tutaj są punkty za ponadlokalne działanie, a że środków jest relatywnie mało, bowiem tylko chyba, jeżeli dobrze pamiętam, dwadzieścia trzy miliony w tym, w tym ostatnim rozdaniu. W związku z powyższym no, szukamy punktów, każdy, każdy punkt na wagę złota, a i to nie wiemy do końca, czy nam się uda. Chcę tylko powiedzieć, że szacunkowa wartość tego projektu na poziomie gminy może być nawet półtora miliona złotych. Tu jest jedno, może potem, może potem więcej, ale tylko jedno zdanie, że przy tej okazji planowaliśmy taką, no prawie że rewolucję i to przy tej okazji opowiem, jak będziemy o uchwale mówili, jak chodzi o odczyty wodomierzy. I proszę Państwa, czwarta uchwała, to jest na ostatniej sesji korygowaliśmy uchwałę przyjmującą plan miejscowy dla Doliny Zachwytu i Urząd Wojewódzki, pomimo tego, że robimy, robiliśmy zmianę tylko w tekście, zażądał jednak, że również musi być dołączona jeszcze do tego mapa, czyli załącznik graficzny, na jakim obszarze to jest realizowane. W związku z powyższym dzisiaj musimy wprowadzić taką uchwałę, która zmieniłaby poprzednią, dodając do niej załącznik graficzny pokazujący zakres, zakres zmienianego planu. To tyle, dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś y, chciałby jeszcze jakieś zmiany y, w planie dzisiejszych obrad, czy jeżeli nie ma innych propozycji, to prosiłbym o przygotowanie głosowania nad tym projektem. Pani Małgorzata. Tak, dziękuję.
Nie wiem, gdzie.
To prosiłem o przygotowanie głosowania nad projektem porządku obrad w dniu dzisiejszym. No to możemy głosować, tak? Proszę. Panie Janku, jeszcze wcisnąć guziczek, będzie porządek obrad. Jedna sekunda, tak? Także dziękuję za głosowanie. Porządek obrad mamy przyjęty. Także w tej chwili prosiłbym o y, interpelację. Proszę o zapytania i interpelacje.
Pan Jakub.
Ja mam tak naprawdę jedno pytanie do wójta. Chodzi o czas trwania tak naprawdę świetlicy w szkole w Wielmoży. Eee, Wiem, że tak naprawdę rodzice domagają się tego, aby ta świetlica była w ogóle wydłużona od przyszłego roku szkolnego, a z tego, co dowiedziałem się od pani dyrektor, jej czas będzie skrócony. No i chciałbym tutaj tak naprawdę mm, skierowanie, pytanie tak naprawdę do wójta w tej sprawie zadać.
Pan Jarek, proszę.
Ja mam trzy pytania do pana wójta. Pierwsze to tak tylko uzupełniające, czy zgodnie z tą y, informacją, czy pan starosta i radny powiatowy pojawił się, czy raczej nie?
Małe R, siedem, małe R.
Bo tu jest tak zapisane, że, że to jest jedno pytanie.
R, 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 R jak Rysiek.
Drugie pytanko mam, no tam już mieszkańcy ulicy Skalnej tam dopytują, czy ta ścieżka rowerowa to jest szansa w ogóle na nią, czy w ogóle będzie w tym roku.
czterdzieści osiem. Widzę dorosłość.
To jest drugie pytanie. A trzecie pytanie to jest o, no nie wiem jak to nazwać, to jest, to jest dawne koryto, chyba to jest rzeki Prądnik, czy to jest ten, co płynie ulicą Skalną, bo tam pierwsza sprawa to tam już jest bardzo dużo namolonego to, co woda niosła, a druga sprawa, jak się wyjeżdża już z ulicy Skalnej, to te samochody, które jadą od Stopionej Góry, po prostu ciężko zauważyć. No, jak się jedzie wyższym samochodem, to się można bezpiecznie wjechać, ale jak się jedzie już niskim samochodem, to te drzewa, które tam rosną, powodują, że jest widoczność ograniczona. Jeszcze nie są to duże drzewa, ale już się coraz gorzej dzieje. Także te trzy sprawy.
Czy jeszcze ktoś? Pan Adam.
Panie wójcie, ja jeszcze wrócę znów do, do, do tematu, pan wójt dobrze wie o tym.